dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina trzynasta zero cztery, a ja przygotowałem dla Was analizę techniczną króla kryptowalut, czyli Bitcoina. Zapraszam do zapoznania się z materiałem. Aktualnie cena Bitcoina wynosi osiemdziesiąt osiem tysięcy dolarów, osiemdziesiąt tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden, tak będąc, e, precyzyjnym. No i zaczynamy sobie analizę Bitcoina od, e, interwału tygodniowego, czyli każda świeca to jest zakres ceny z jednego tygodnia. E, dzięki temu jesteśmy w stanie przy tak oddalonym wykresie zobaczyć sobie, jaki mamy trend w skali makro. No i w skali makro zdecydowanie widzimy tutaj, widać to gołym okiem, że mamy trend wzrostowy. No i znajdujemy się aktualnie, e, między dwoma bardzo ważnymi poziomami cenowymi, e, czyli między poziomem siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, gdzie ostatnio tutaj to, e, sekwencyjne low, e, czyli takie low, które, e, to jest dołek wyższego rzędu, tak? Po tym jak przebiliśmy tutaj ten szczyt, ustanowiliśmy szczyt wyższego rzędu i tutaj dołek wyższego rzędu, no to tutaj nam się wyrysował taki ważny poziom, e, wsparcia, siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, to jest ten poziom. E, I tutaj, e, nawet na wykresie jednodniowym widzieliśmy, e, no zobaczymy sobie to później, była przeprowadzona akumulacja, gdzie tutaj ten poziom nam kilkukrotnie zadziałał, finalnie, mm, odbiliśmy się od tego poziomu i poszliśmy na nowe A T H, czyli nowy szczyt. No i tutaj mamy taki lokalny trend spadkowy, tutaj na wykresie dziennym jest on lepiej widoczny, także zaraz sobie przejdziemy do analizy. Natomiast no, znajdujemy się tutaj nad poziomem, e, wsparcia na siedemdziesięciu dziewięciu tysiącach dolarów i pod poziomem oporu, to jest ten, e, poziom no, w okolicy, w okolicach stu tysięcy dolarów, bardzo ważny poziom, gdzie tutaj, e, teraz akcja nam się rozgrywa między tymi dwoma poziomami. No i tutaj w zależności od tego, czy wybijemy ten poziom, e, wsparcia, e, i wyjdziemy niżej, czy też poziom oporu wybijemy i wyjdziemy wyżej, no to to będzie zależało od tego, czy mamy dalej trend wzrostowy na Bitcoinie utrzymany, czy też wchodzimy w trend, e, spadkowy w skali makro. Ale żeby tutaj sobie przeanalizować dokładniej tą sytuację, którą aktualnie mamy, to przejdziemy sobie na interwał jednodniowy i teraz będziemy widzieli, e, znacznie więcej. Natomiast wracając do tego wcześniejszego poziomu, zobaczcie, to co Wam powiedziałem, ten poziom siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów na wykresie tygodniowym to, to nie było tak dobrze widoczne, ale tutaj już na wykresie dziennym widzimy tutaj akumulację, która została przeprowadzona, gdzie ten poziom nam bardzo ładnie zadziałał. Raz od niego się odbiliśmy, drugi raz, trzeci raz i finalnie poszliśmy, e, znacznie wyżej, no po nowe A T H, czyli po nowy szczyt na Bitcoinie. I teraz na wykresie jednodniowym zaznaczymy sobie linię trendu spadkowego, tutaj od tego poziomu sto dwadzieścia sześć tysięcy dolarów.
Tak, tutaj jeszcze sprawdźmy, czy na pewno dobrze ta linia jest poprowadzona. Myślę, że jest ok. No i teraz zobaczcie, tutaj widzimy, że ta linia trendu spadkowego dalej obowiązuje. No delikatnie tutaj na wykresie jednodniowym widzimy, że no walczymy, tak jakby przykleiliśmy się do tego, do tej linii trendu spadkowego i tutaj nie ma takiej dynamicznej reakcji, jak była chociażby tutaj, tutaj, czy też tutaj, że szybkie odbicie od linii trendu spadkowego, odklejenie się i pogłębienie spadków, tylko tutaj podążamy wzdłuż tej linii trendu spadkowego, no i klinujemy się między ważnym poziomem wsparcia, takiego lokalnego wsparcia, bo takie wsparcie w skali makro bardzo ważne, no to jest to, to wsparcie siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, ono jest bardzo ważne, ale jak przejdziemy sobie na interwał czterogodzinowy, no to będziemy mogli sobie zobaczyć właśnie jeszcze więcej, dokładniej przeanalizować ten wykres, tą sytuację i zaznaczyć sobie tutaj kolejny poziom. No i tutaj tym poziomem aktualnie, który jest takim lokalnym poziomem wsparcia, bardzo istotnym, to jest ten poziom, no, w zaokrągleniu osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów. I teraz tak, tutaj zeszliśmy w tą strefę, bo tutaj też mam taką strefę w tym momencie, po tym co się nam wyrysowało tutaj, tak, cała ta ak- akcja cenowa, gdzie tutaj zeszliśmy do poziomu osiemdziesiąt tysięcy dolarów, szybko odbiliśmy, wyciągnęliśmy ten wykres tutaj na dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów, no w sumie nawet tutaj dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Zeszliśmy tutaj z powrotem, odbiliśmy się i znowu tutaj zeszliśmy i się odbiliśmy. To tutaj stworzyła nam się taka strefa, gdzie między poziomem osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów a siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów jest strefa popytowa. I to jest strefa, gdzie kupujący bardzo chętnie wchodzą w bitcoina, bardzo chętnie um, ci, którzy są nastawieni na wzrosty, ci, którzy chcą kupić bitcoina i sobie go trzymać w dłuższym terminie, bardzo chętnie kupują tego bitcoina na, ry- na rynku spot, czyli rynek spot, czyli bez dźwigni, tak? Czyli jak tak jakby, no chciałem powiedzieć, fizycznie kupujemy bitcoina, no ale wiadomo, fizycznie się nie da kupić bitcoina, bo on funkcjonuje tylko w świecie cyfrowym, ale skupują go rzeczywiście, jakby nie zakładają się przy użyciu derywatyw, że bitcoin wzrośnie, tylko kupują naprawdę bitcoina i zazwyczaj właśnie wysyłają z portfela giełdowego na swój portfel prywatny założony na blockchainie. Także tutaj jest taka strefa, gdzie bardzo chętnie kupujący już dokonują właśnie tej akcji zakupowej bitcoina, gdzie po prostu kupują bitcoina i za każdym razem jak tutaj zejdzie nam cena bitcoina w te okolice, no to bardzo szybko ten bitcoin jest wyciągany, kupowany po prostu, skupowany z rynku po tych cenach. Mało tego, Tutaj widzimy, że w kontekście tej całej akcji cenowej od dwudziestego pierwszego listopada do dzisiaj, czyli dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego grudnia, no to za każdym razem jak tutaj wchodzimy w te okolice, to jeszcze wcześniej ten bitcoin jest kupowany i jeszcze szybciej jest wyciągany. Czyli jak tutaj zeszliśmy do osiemdziesięciu tysięcy dolarów, tak tutaj po, przy ponownych spadkach już nie dobiliśmy do tego poziomu, bo już wcześniej osoby, które są zainteresowane kupnem bitcoina, stwierdziły, że dobra, ta cena osiemdziesiąt cztery tysiące dolarów jest na tyle satysfakcjonująca, że ja już nie czekam na to, aż bitcoin spadnie niżej, bo może w ogóle być tak, że, że nie spadnie i mi ten rynek po prostu odjedzie, kupuję już po prostu tutaj, tak? I to już na tyle dużo tych kupujących chętnych jest, że tutaj nie dobiliśmy już do tego poziomu osiemdziesiąt tysięcy dolarów, tylko już do osiemdziesięciu czterech. Tutaj ponownie odbiliśmy i poszliśmy na dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, dziewięćdziesiąt cztery i pół, zeszliśmy ponownie i znowu już nie zeszliśmy do poziomu osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset, tak jak tutaj mamy ten e, ostatni dołek taki, e, który wszedł na tą, w tą strefę tutaj popytową, tylko już wcześniej tutaj kupujący zareagowali i stwierdzili, dobra, biorę już tego bitcoina, ta cena jest w porządku, ta cena jest ok, odpowiada mi, kupuję. No i jest wyciąganie wykresu znowu w górę. Więc widzimy, że tych jakby sprzedających, tak, którzy chcieliby sprzedawać bitcoina na tych poziomach, tutaj między osiemdziesiąt cztery i pół a siedemdziesiąt dziewięć tysięcy jest coraz mniej, że już tutaj nie jesteśmy w stanie zejść po prostu niżej. Tak naprawdę tworzymy w tej, w tym takim range'u akumulacyjnym coraz wyższe dołki. A z drugiej strony ci, którzy kupują, no to są chętni, żeby już wcześniej kupować tego bitcoina, czyli tutaj jakby z analizy technicznej wykresu i zachowania inwestorów, no ja tutaj wnioskuję, że sprzedających jest coraz mniej, a kupujących jest coraz więcej. Mało tego, kupujący są coraz chętniej kupują bitcoina po wyższych cenach, tak jakby się obawiali tego, że ten bitcoin za chwilę może odjechać i on już nie wejdzie w te niższe strefy właśnie zakupowe. Mało tego, tutaj właściwie klinujemy się przy tej linii trendu spadkowego, jakby przykleiliśmy się do niej i tutaj jakby no z jednej strony odbijamy się od niej, a z drugiej strony bardzo szybko do niej wracamy. Mało tego, tutaj wyszliśmy już poza tą linię, tworzy nam się taki klaster cenowy i tutaj widzę, że no od strony price action, od strony tego, co się tutaj tworzy na wykresie, no jest chęć, żeby tutaj wyjść wyżej i e, I tutaj już na czterogodzinówce wygląda to całkiem dobrze. Natomiast no, na jednodniowym wykresie widzimy, że to jeszcze no, nie ma tutaj takiego potwierdzenia, że jest przełamany trend spadkowy. Jesteśmy blisko przełamania tego trendu spadkowego i potwierdzenia, że rzeczywiście zakończył nam się ten trend spadkowy i ta linia już nie obowiązuje, ale ja bym chciał tu zobaczyć jeszcze jakiś mocniejszy ruch w górę, powiedzmy do tego poziomu dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca, plus też zamknięcie gdzieś tutaj w tych okolicach, bo zamknięcia świec są też bardzo ważne. Co z tego, że gdzieś tam w ciągu dnia wyjdziemy wysoko, a gdzie później na przykład wejdziemy z powrotem na jeszcze niższe poziomy i zamkniemy się niżej. Wtedy to jest odmówienie cen-, odmówienie ceny. To by znaczyło, że tutaj niedźwiedzie wygrały, czyli sprzedający na rynku. Była, była, jest odmówienie ceny, jakby byki nie, nie dały rady, weszła duża podaż i jest odmówienie tego poziomu, tak? Więc to nie byłoby nic dobrego. Ważne jest zamknięcie świecy. Chciałbym zobaczyć tutaj jakąś świecę wzrostową, która z dużym korpusem, która by się zamknęła właśnie tutaj w tych okolicach, choćby te dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. No i najlepiej jakby jeszcze ze dwa trzy dni jakbyśmy się utrzymywali poza tą linią trendu spadkowego. Wtedy z punktu widzenia analizy technicznej no mielibyśmy już tutaj ewidentne potwierdzenie, że ta linia trendu spadkowego już nie obowiązuje i droga na sto tysięcy dolarów byłaby tutaj już otwarta i tutaj mielibyśmy pierwszy taki ważny poziom oporu, gdzie tak naprawdę od tego, czy ten poziom przebijemy, czy też nie, będzie zależało, czy pójdziemy na A T H. To jest bardzo ważny poziom. Tak? Jak przebijemy ten poziom sto tysięcy dolarów i zamkniemy świecę, ale to też wyżej gdzieś tam, nie? Po, przy, przynajmniej powyżej, przynajmniej do stu pięciu tysięcy dolarów musielibyśmy dobić i zamknąć znowu gdzieś tam trzy świece dzienne, trzy, cztery świece dzienne właśnie powyżej tego poziomu, to by było ok. I tutaj droga otwarta była znowu na, dwa, na sto dwadzieścia sześć tysięcy dolarów na zaatakowanie nowego szczytu na Bitcoinie. Natomiast no, wracając do tego, co jest w tym momencie, mamy tutaj tą linię trendu spadkowego. Ona jest bliska przełamania, ale jeszcze nie widzę tutaj potwierdzenia, jeszcze bym tutaj się wstrzymał z tą oceną. Niemniej jednak widzę tutaj, że jest, jest przewaga, moim zdaniem, przewaga kupujących nad sprzedającymi. Jest tutaj w szczególności w tej strefie zdecydowanie większy popyt niż podaż. Chętnych na sprzedaż bitcoina w-, po tych cenach jest coraz mniej, coraz więcej chętnych na zakup, dlatego też mamy taką akcję cenową. Tutaj to wszystko widać na wykresie i tutaj oceniam, że większe szanse są na to, że jednak ta linia trendu spadkowego zostanie finalnie przełamana i zaatakujemy ten poziom sto tysięcy dolarów w najbliższych dniach czy tygodniach na Bitcoinie. Ja osobiście, gdybym nie miał jeszcze pozycji na Bitcoinie, na pewno tutaj za część kapitału bym kupił Bitcoina, powiedzmy no te między trzydzieści a pięćdziesiąt procent. To myślę, że tutaj w tej strefie bym już kupował Bitcoina, to jest bardzo dobry poziom. Jak sobie tutaj oddalimy wykres, przejdziemy na interwał tygodniowy i tutaj, dobra, skasujemy sobie może te poziomy i tą linię trendu spadkowego. To widzimy, że Bitcoin jest po spadkach rzędu trzydzieści sześć procent. To jest bardzo fajna korekta i, i pamiętajmy, no, kupujemy po spadkach, nie po wzrostach. Tak samo jak idziecie do sklepu, cokolwiek kupujecie, no to e, wolicie kupić na promocji, jak jest taniej niż jak jest wzrost cen. Tak samo jeżeli macie jakieś aktywo, które chcielibyście mieć w swoim portfelu, na przykład bitcoina, no to zdecydowanie lepiej jest kupować po spadkach niż po wzrostach. Więc takie korekty to jest właśnie okazja do zakupu i mamy bardzo fajną korektę. Spadek o trzydzieści sześć procent to jest bardzo dobry moment na zakup bitcoina, a jeżeli miałbym być bardziej precyzyjny, pokazać jaki zakres procentowy, jaki spadek mamy od aktualnej ceny, no to właśnie jest trzydzieści procent, więc trzydzieści procent przeceny jest na Bitcoinie. Natomiast tak jak powiedziałem, ja jakbym nie miał, nie miał pozycji na Bitcoinie, to bym wrzucił między trzydzieści a pięćdziesiąt procent kapitału, który miałbym przyszykowany na Bitcoina, nie więcej, ponieważ jeżeli by jednak ten poziom wsparcia nie został utrzymany, siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, to tutaj jest od-, otwarta wtedy droga na kolejny bardzo ważny poziom wsparcia, okolice pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. I zawsze trzeba być przygotowanym na scenariusz taki, że jakby rynek nie pójdzie w tym kierunku, co chcemy, że, że pójdzie po prostu niżej. No na rynku spot no, możemy tylko kupować i sprzedawać, więc nie możemy jakby grać na spadki, więc tutaj jak budujemy pozycję na rynku spot, no to wtedy zawsze warto mieć kapitał na to, żeby dokupić, jeżeli po prostu dane aktywo zejdzie niżej. Więc trzeba być przygotowany również na ten scenariusz, gdzie Bitcoin by wszedł w te okolice pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i mieć tutaj kapitał na dokupienie, na uśrednienie ceny. Nawet jeżeli byśmy sobie tutaj zaznaczyli procentowy spadek, tak? W kontekście poprzedniej hossy, zobaczcie, tutaj jest szczyt poprzedniej hossy i tutaj od szczytu w trakcie bessy mieliśmy spadek o siedemdziesiąt siedem procent. I za każdym razem, z każdym cyklem Bitcoin spada mniej. Więc tutaj możemy założyć, że w tym cyklu no na przykład spadnie nie o siedemdziesiąt siedem procent, tylko o sześćdziesiąt procent maksymalnie, tak? Jeżeli by ten poziom nie został utrzymany, ten siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. No i sześćdziesiąt procent to mamy czterdzieści dziewięć tysięcy dolarów, no pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Czyli nie dość, że spadek procentowy to nam pokazuje, że ta strefa pięćdziesiąt tysięcy dolarów była bardzo dobra do zakupu, to jeszcze tutaj mamy bardzo ważny poziom z punktu widzenia analizy technicznej na pięćdziesięciu pięciu, no w zaokrągleniu pięćdziesięciu pięciu tysiącach dolarów, gdzie ostatnim razem rozegrała nam się akumulacja. No i tutaj finalnie poszliśmy wyżej, więc to jest bardzo ważna strefa, bardzo ważny poziom z punktu widzenia analizy technicznej. No to też procentowo to by się zgrywało z bessą, w związku z czym trzeba być przygotowany na ten gorszy scenariusz, gdzie Bitcoin by nam spadł po prostu niżej, gdzie te spadki potrwałyby dłużej, weszlibyśmy w taką klasyczną bessę i wtedy trzeba mieć kapitał na to, żeby tutaj w razie czego dokupić. Więc to jest ten kolejny zakres, gdzie tutaj ten kapitał, który teraz nie wejdzie w rynek i tutaj w, w takim scenariuszu, że pójdziemy wyżej, nie zostanie wykorzystany, no to trudno, ale lepiej być przygotowanym na to i lepiej wygenerować zysk z tego, z tej części kapitału trzydzieści procent, czterdzieści czy pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt, pięćdziesięcioma procentami nie wejść, niż dopuścić do takiej sytuacji, że wchodzimy teraz all in, a później lecimy jednak niżej i nie mamy kapitału na dokupienie i siedzimy na stracie przez długi okres. Plus do tego no, w momencie, kiedy jest na ogromnej promocji aktywu, które chcemy mieć w portfelu, no nie, mo-, nie mamy za co dokupić. Zdecydowanie lepiej jest zostawić sobie część kapitału na jakiś tam czarny scenariusz i po prostu mieć na, na dołożenie do pozycji. Dobrze, no więc w analizy techniczne już zrobiłem, troszeczkę też powiedziałem o zarządzaniu kapitałem, o tym, co bym ja zrobił, gdybym jeszcze nie miał ekspozycji na Bitcoina. Także swoje wnioski możecie na ten temat wyciągnąć. No myślę, że na dzisiaj taka analiza wystarczy, że już teraz macie taki no, pełny obraz tego, jak wygląda sytuacja na Bitcoinie pod kątem właśnie takiej analizy technicznej, analizy wykresu. Najprawdopodobniej kolejna analiza będzie za tydzień, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje na Bitcoinie, no to tutaj zasubskrybujcie ten kanał, no i oczekujcie kolejnych materiałów wideo. A tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!